Komórki macierzyste są wielką nadzieją w medycynie regeneracyjnej i w tej chwili otwierają się wiele, otwiera się wiele możliwości leczenia różnych schorzeń za pomocą tych komórek. W dermatologii estetycznej próbuję wykorzystać je do poprawy wyglądu i takim źródłem komórek macierzystych są dwie tkanki. Pierwsza tkanka to jest tkanka tłuszczowa, a druga to jest skóra. Komórki macierzyste, tak zwane komórki macierzyste typu dorosłych albo mezenchymalne, to są komórki, które mają unikalne zdolności samoodnowy. W związku z tym drzemie w nich wielki potencjał naprawczy. Pobierając te tkanki, próbujemy uzyskać, pozyskać zawiesinę złożoną z tych komórek, którą później podaje się pacjentowi. Metody są różne. Zwykle wykorzystujemy albo metody obróbki tkanki enzymatyczne, albo metody mechaniczne. Wszystko po to, żeby w końcowym produkcie został, została zawiesina tych komórek, które mają unikalne właściwości regeneracyjne. Podajemy je później drogą iniekcji w wybrane miejsca, tam gdzie chcemy uzyskać efekt regeneracyjny, czyli jeżeli jest to skóra twarzy, to podajemy ją w tych miejscach metodą mezoterapii. Jeżeli zależy nam na powstrzymaniu wypadania włosów, to podajemy w skórę owłosioną głowy.